Trener powiedział, że zagraliście, pokonaliście najlepszą drużynę w lidze, ale że to nie był wasz najlepszy mecz. Czego zabrakło? Czy to tylko ta zła pierwsza połowa?
No właśnie, ta, ta pierwsza połowa, bo mieliśmy zatrzymać ich kontratak, mieliśmy lepiej bronić i kontratak przerywać więcej, więcej tych akcji, ale dobrze to robili, jak widzieliście, dobrze, dobrze atakowali kosz, dobrze szli na, na zbiórkę, dużo, rzuca, dużo, dużo penetrowali z zamalowanego, dużo zdobywali punktów i, i, i tak nam odjechali te, na, na, te, na te piętnaście czy tam dziesięć punktów. No, ale to, to ten pierwsza połowa nie była taka w naszym wykonaniu dobra.
Kolejny raz wychodzicie po przerwie i rzucacie dużo punktów, budujecie przewagę albo odrabiacie stratę. Z czego wynika, że po przerwie jesteście tacy mocni? Co wam trener takiego w szatni mówi?
No konkretnie zwraca nam uwagę na rzeczy, które źle robimy, jak, co trzeba zrobić, żeby te rzeczy poprawić.
Magicznego.
Poprawiliśmy je w tej drugiej połowie, lepiej wracaliśmy już do obrony, nie, nie, nie mieli tak łatwo, tak łatwo ten wjazd pod ten kosz, bo Collins cały czas atakował ten kosz, Wiśnia potem go świetnie, świetnie go krył. Też nie zbierali nam piłek w ataku, my lepiej zostawialiśmy, co z tego mogło pójść kontra, łatwe punkty, więcej tych fauli wymuszonych, więcej tych osobistych mieliśmy i też więcej otwartych pozycji, lepiej się biegało, wiesz, jak, jak zbierzesz piłę i od razu ciągniesz, no to, to oni są wszyscy rozproszeni po tym boisku i zawsze musisz zająć to miejsce, gdzie do ciebie należy i czekać na, na swoją szansę. I to, to tak dzisiaj wyglądało, każdy, każdy miał energię w sobie, każdy był zmotywowany w drugiej połowie, no od samego początku, tylko że tak ono wyglądało, ale druga połowa już była w naszym wykonaniu jedna z lepszych naszych drugich połów.
Ty rzuciłeś decydujące punkty w meczu, to była przygotowana akcja, czy wyszło spontanicznie, że akurat ty rzucałeś?
No mieliśmy dwójkę zagrać, dwa góra, że podanie wychodzi z dołu Denis, podanie do Aco, Aco tam kręci, kręci dupenia, dupenia i żeby rzucił sobie haczka, no ale to nie wyszło i zawsze jest tak, jak on nic nie zrobi z tego, no to jakiś, jakaś zasłona, że tak chyba ta zasłona nie było tam zasłony, nie? Na mnie, czy nie było?
Nie, chyba, chyba nie było.
No, ja tam wybiegłem na wariota i rzuciłem dwa...
Widziałeś kiedyś tak zdenerwowanego naszego trenera? Bo ja go pierwszy raz widziałem, żeby rzucał marynarką w trakcie meczu.
A parkiet rzucał? No, no to było widać, jak ile to emocji, jak, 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 jak ważny to też jest mecz dla niego. No i fajnie, no. Wygraliśmy, on też dał nam tą energię, bo po tym technicznym tam zaczęło coś się dziać, Taylor nie trafiał tych osobistych, co rusz to pudłował, chyba z sześciu może jednego trafił. Potem Damian jeszcze to na tą linię, co mogli na jeden wyjść, ale nie udało mu się.
Było tak, nie? Że nie trafił jednego, pierwszego trafił, pierwszego nie trafił, drugiego trafił i ten.
Mhm, mhm. Dobra, następny mecz w Lublinie. Jak tam, jak motywacji szukacie na taki zespół?
Zawsze jest ta, ta sama motywacja. Tam wiesz, my za każdym razem, my jesteśmy za każdym razem dobrze przygotowani. Mam dobry scouting zrobiony, oglądamy ich od środy, no od czwartku oglądamy przeciwnika, jak poszczególnych graczy, jak oni grają, gdzie, gdzie mają duże atuty, gdzie zdobywają dużo punktów i my jesteśmy na to dobrze przygotowani i ta energia, żeby to nie jest tak, że my wchodzimy i gramy, to już jesteśmy przygotowani dobrze do tego taktycznie i tylko wystarczy to zrealizować i, i wygrać. A teraz y, mamy Lublin, no to tam y, nie będzie łatwo, bo oni teraz lepiej, może troszeczkę ciepło lepiej grają, a, ale my jesteśmy lepszą drużyną i, i zbilansowaną i lepiej, lepiej, lepiej funkcjonujemy, więc nasza agresja będzie na pewno taka sama jak dzisiaj.
Wiesz, o co mi chodzi, wygrywamy trudne mecze na przykład z Zgorzelcem, czy z Rosą, czy z Koszalinem. Jedziemy do słabszego Beniaminka, Jezioro, Dąbrowa, no i tam przegrywamy. Dlatego pytam właśnie o tę motywację, żeby nie stracić tych punktów na łatwiejszym terenie, a w tych trudniejszych meczach po prostu gdzieś tam znajdujemy te siły.
Mhm. Tak, tak, no przydarzyły nam się te porażki. Teraz, teraz jesteśmy bardziej uczulani, to cały czas, za każdym razem było, ale teraz wiemy, co możemy stracić poprzez taką porażkę, więc nasza, nasze zaangażowanie jest na pewno, koncentracja jest, żeby nie, nie zamulać, to, to, ta koncentracja jest lepsza i, i był już to prognostyk ostatnio z Polpharmą, lepiej już funkcjonowaliśmy i to musimy podtrzymać, wyjazdową koncentrację.